No, witajcie, drodzy moi widzowie. No, ja, ponieważ sobie tego już teraz pojeździłem już tak skuterem, fajnie, elegancko, no. No, troszeczkę byłem u fryzjera, fajnie, elegancko. Tam, tam był taki pan, trochę wiadomo, no, sobie dałem tego fajnie na żel włos, na włosy. Miałem takie włosy troszkę wyżelowane, elegancko i sobie teraz tego jechałem sobie tak skuterem, byłem tam w okolicy, tam niedaleko Głogowa, sobie jechałem skuterkiem, no i wiadomo, fajnie on jeździ, jestem zadowolony i teraz też właśnie yy, sobie teraz tak yy, wybieram się do solarium, no bo dziewczyny tak lubią, jak facet chodzi do solarium, fajnie, elegancko, no ponieważ ja już tak się zapisałem na, na ten, do fajnego takiego fryzjera jeszcze, będzie mi tam fajnie jeszcze włosy, no i też tak coś tam jakieś jeszcze za ubiorę sobie takie fajne, eleganckie ciuchy. No ja już sobie już zamówiłem fajny łańcuch, taki z takim tym ala coś jak fajny, elegancki, taki pozłacany, fajnie. Teraz jak wsiądę na skutera, założę jego, to będzie się fajnie, elegancko błyszczył, no. No i ten, no i po prostu tego zapisałem się do fryzjera, trochę mi tego troszkę podciął, fajnie, elegancko, dał mi tam na włosy, na żel, fajnie, elegancko. Teraz jeszcze tako zapisałem się tego do solarium, bo on tak trochę muszę iść do solarium, wiadomo, nie? No i też tak po prostu, no, też tak do mnie sobie troszeczkę tam do, taka do mnie przyjdzie taka kobieta, która po prostu, no, po prostu fajnie tam też u fryzjera, gdzie ja jeszcze tam byłem, umówiony, to tak mi fajnie troszkę podcięła, elegancko. No i teraz tak ogólnie, bo ponieważ jak wiadomo, no gdzieś tak jadę, no to musi facet być elegancki, elegancki, no. Ponieważ ja już tego trochę tego sobie też tak yy, już sobie taki zamówiłem worek treningowy, już teraz, żeby sobie ćwiczyć, bo, bo ponieważ już tak, no, Mam takie w planie coś taki fajny na boks, no bo tam po prostu, no gdzieś tam sobie, ponieważ już rękawiczki to już będę miał z razem z takim tym, jak już pójdę tam, to już będę miał w całym komplecie. No i też tam takie handelki będą, ale ponieważ też po prostu ten y, też musi być taki fajny, elegancki pasek, elegancki, no. Ale po prostu ja, ja jestem po prostu pod wrażeniem, no, bo to y, gdzie ja nie pojadę, to ja mam tych dużo fanów, mam dużo fanów, dużo fanów. Mówię, jestem rozchwytywany na różne sposoby, no. Ja mówię do takiego pana, tutaj on chciał ze mną zdjęcie, my pogadali, pośmiali i fajnie, elegancko było, no. No i też tak teraz sobie, teraz tego właśnie sobie takie sobie planuję, już tak mam taki coś w sobie, mam w tym właśnie takie za, też też sobie właśnie się tak wybiorę jeszcze tak nad morze, fajnie, być może w któregoś miesiąca pojadę, no wybiorę się, no i tam trzeba coś tam jakąś taką, coś tam jeszcze pozwiedzać, no. Ponieważ ja mam takie coś też, yy, ponieważ takie, ja mam dużo takich fajnych, yy, interesuję się kolekcją, swoimi grami, no i też tak mam takie o, ponieważ już sobie taką grę zamówiłem yy, z tych, z tych dawniejszych, yy, tą grę Dreamcast. To jest gra taka, no, ponieważ już niedługo mi tą kolega przywiezie grę, no, bo wiadomo, no to jest taka, taka dobra wersja, ta gra jest, no i no, ponieważ ja się takimi grami interesuję, no i ja tak sobie kolekcjonuję i te, te gry sobie zawsze tak coś tam sobie sprawdzam, gram, fajnie, no i tak po prostu sobie w wolnej chwili coś tam, no lubię sobie coś tam po prostu e, coś pograć, popatrzeć, tego, no bo jest, jest, jest tak wiele gier takich ciekawych, no. Trochę tak już trochę się grało, fajnie, elegancko, no. Teraz, teraz właśnie tego jeszcze sobie, ponieważ byłem sobie właśnie w takim salonie, po prostu, no patrzyłem sobie na, na takiego jeszcze nowego skutera, może sobie jeszcze kupię skuterka fajnego.
Spalinowego sobie kupię. Fajnie, elegancko. No i teraz właśnie postanowiłem, że jeszcze sobie tego pójdę właśnie tak e, gdzieś tak jeszcze sobie, jakbym sobie kupił skutera, no to co tam mogę mieć dwa skutery. No. Ale jeszcze też chodzę na siłownię, ponieważ mam te mięśnie, te mięśnie rosną, ponieważ, ponieważ ja tak sobie trochę jem, trochę kaczuszkę, trochę indyka jem. Właśnie dzisiaj wróciłem właśnie z tego od znajomego, przywiozłem sobie indyka, fajnie już sobie poporcjowałem, teraz sobie daję na patelnię, fajnie go upiekę i będzie elegancko, no. No, wiadomo, no po, po indyku też mięśnie rosną, no i też tak teraz sobie taką zakupiłem, takie kilka rodzajów tych batoników kupiłem. Wiadomo, no trochę wydałem, no ponad dwieście, dwie stówki wydałem, ale no trzeba, trzeba, no, no trzeba, trzeba coś włożyć, fajnie, elegancko, żeby, no żeby to człowiek miał fajną sylwetkę, no. Nie może być tak, no. Ponieważ też tak sobie tego zawsze yy, czasami jeszcze sobie tego pójdę gdzieś tak, pójdę do jakiegoś tam, mogę sobie pochodzić, do znajomego. Mam tych trochę fanów i trochę zawsze sobie z kimś porozmawiam, pośmieję się, pożartujemy. No. A tak to, tak to czas leci. To po prostu ja biorę tak, ponieważ teraz, teraz właśnie sobie tak robiłem, nie tak dawno, z takiej kaczuszki robiłem fajnie sobie pieczonej. No, bo ja już teraz tak zawsze lubię sobie tą kaczuszkę, ale ja sobie tak czasami jem dla odmiany. Raz kaczka, raz indyk i tak, bo to jest na lepiej, no. Mięśnie rosną i też człowiek ma tą taką przewagę i to po prostu daje ten taki elegancki po prostu efekt. No i po prostu też biorę sobie takie te do picia, szybkie na rozgrzanie, chodzę na treningi, fajnie, no tam mam, chodzę do takiego znajomego, ma fajne, elegancko i sobie tego, no wiadomo, no trochę takiego sportu trzeba, nie? No. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.